Przedstawiamy dziś historię niezwykłego człowieka, który swoją decyzją zaskoczył świat sportów walki. Mariusz Pudzianowski, znany głównie jako niepokonany mistrz świata w zawodach strongman, postanowił spróbować swoich sił w MMA, wprowadzając do tej dyscypliny nową dynamikę i zmieniając jej oblicze na zawsze. Jak to się stało, że strongman z taką determinacją i wagą postanowił zamienić podnoszenie ciężarów na walki w klatce? Czego możemy nauczyć się od kogoś, kto nie boi się wyzwań i zmiany drogi kariery? Zapraszamy do słuchania i dyskusji na temat odwagi w sporcie i życiu. Zasubskrybuj, żeby nie przegapić fajterskich newsów. Drodzy słuchacze, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dzisiaj zanurzymy się w fascynujący świat sportów walki, skupiając się na jednym z najbardziej niezwykłych zjawisk, które zrewolucjonizowało ten świat nie tylko w Polsce, ale i na całym globie. Porozmawiamy o człowieku, który swoim niesamowitym przejściem z jednej z najmocniejszych dyscyplin siłowych na świecie do MMA wywołał burzę w całym środowisku. Mowa oczywiście o Mariuszu Pudzianowskim, byłym mistrzu świata strongman, który swoją decyzją, by rozpocząć karierę w MMA, otworzył nowe horyzonty dla wielu sportowców i całej dyscypliny. Przyjrzymy się pięciu głównym powodom, dla których jego obecność w świecie MMA stała się tak przełomowa. Zacznijmy od zarysowania naszej głównej tezy. Mariusz Pudzianowski, dzięki swojemu przejściu do MMA, nie tylko zrewolucjonizował polską scenę sportów walki, ale również zainspirował wiele osób do poszukiwania swoich sił w mieszanych sztukach walki, łącząc niesamowitą siłę fizyczną z finezją sportowej strategii. Jego pojawienie się w tej dyscyplinie było dla wielu zaskoczeniem i wzbudziło wiele emocji. Osoba, którą wcześniej kojarzyliśmy z podnoszeniem ogromnych ciężarów na zawodach strongman, postanowiła skonfrontować swoje umiejętności siłowe z techniką i strategią walk w klatce. Już sam jego debiut w KSW w 2009 roku stał się legendarnym momentem w historii polskiego MMA. Mariusz Pudzianowski, znany wcześniej jako Pudzian, stanął przed nowym wyzwaniem, jakim było KSW, największa federacja MMA w Polsce, którą z pasją i determinacją prowadzili Maciej Kawulski i Martin Lewandowski. Ci dwaj wizjonerzy dostrzegli w Mariuszu ogromny potencjał nie tylko jako zawodnika, ale i gwiazdy, która mogła przyciągnąć tłumy widzów. Dla Kawulskiego i Lewandowskiego wprowadzenie Mariusza do KSW było niczym zaproszenie rockowej gwiazdy do lokalnego klubu. Nie tylko wywindowało KSW na nowe wyżyny, ale także zmieniło oblicze tej organizacji na zawsze. Warto spojrzeć na to, jak wiele emocji i oczekiwań towarzyszyło debiutanckiej walce Pudzianowskiego. Publiczność z zapartym tchem oglądała, jak człowiek, który wielokrotnie triumfował na arenach strongman, teraz stawia czoła zupełnie nowym wyzwaniom w oktagonie.
Były głosy pełne sceptycyzmu, ale i nadziei na to, że Pudzianowski swoją siłę zdoła przełożyć na sukces w MMA. Jednak co istotne, sam Pudzianowski doskonale zdawał sobie sprawę, że w MMA siła to nie wszystko. Znalazł się w dyscyplinie, gdzie technika i strategia często dominują nad czystą fizyczną mocą. Przez lata swojej kariery w MMA Mariusz Pudzianowski udowodnił, że potrafi integrować siłę ze strategią, że nie jest jedynie człowiekiem z żelaza, ale potrafi również myśleć na ringu i dostosowywać się do przeciwników. Te cechy sprawiły, że stał się nie tylko ikoną polskiego MMA, ale i inspiracją dla wielu zawodników z różnych dyscyplin, którzy marzyli o spróbowaniu swoich sił w mieszanych sztukach walki. Jednym z takich sportowców jest na przykład Artur Szpilka, który również zainspirowany sukcesem Pudziana, postanowił zmienić swoją drogę kariery i spróbować swoich sił w innym obszarze. To, co wyróżnia Pudzianowskiego na tle innych zawodników, to nie tylko jego wyjątkowe umiejętności siłowe i sportowe, ale także jego osobowość. Stał się twarzą MMA w Polsce, przyciągając rzesze nowych fanów, dla których jego walki były nie tylko sportowym przeżyciem, ale także wydarzeniem medialnym. Jego obecność w mediach społecznościowych, liczne występy w telewizji i wywiady przyciągały uwagę do MMA i przyczyniły się do wzrostu popularności i prestiżu KSW nie tylko w kraju, ale i za granicą. Nie można zapomnieć o fakcie, że sukces Pudzianowskiego na arenie MMA miał ogromny wpływ na rozwój kariery innych polskich zawodników, takich jak Michał Materla czy Jan Błachowicz, którzy również zyskali ogromne uznanie na międzynarodowej scenie. Ich kariery rozwijały się równolegle z wzrostem popularności Pudzianowskiego i KSW, co często prowadziło do porównań między tymi zawodnikami. Materla podkreślał, że Pudzianowski udowodnił, iż ciężki trening czyni mistrza, podkreślając jednocześnie swoje uznanie dla determinacji Pudzianowskiego w dążeniu do sukcesu w nowej dla niego dyscyplinie. Analizując karierę Mariusza Pudzianowskiego w MMA, warto zwrócić uwagę na to, jak oddziaływał na innych zawodników zarówno lokalnych, jak i międzynarodowych. Wielu z nich z szacunkiem patrzyło na jego transformację z strongmana w wojownika MMA, uznając jego determinację i chęć ciągłego doskonalenia swoich umiejętności. W rozmowach i wywiadach często pojawiały się głosy mówiące o tym, że Mariusz jest fenomenem nie tylko ze względu na swoją siłę fizyczną, ale przede wszystkim dzięki niezwykłej determinacji i chęci nauki, które pozwoliły mu osiągnąć sukces w nowej dyscyplinie. Podczas gdy Mariusz Pudzianowski zbierał doświadczenie w MMA, wielu innych sportowców również podążyło jego śladem, próbując sił w ringu. MMA stało się nie tylko sposobem na sprawdzenie swoich umiejętności fizycznych w innym kontekście, ale także sposobem na nowe wyzwania i przygodę. Każda z tych osób wnosiła do MMA coś odmiennego, a sukces Mariusza pokazał im, że zmiany, choć trudne, mogą być satysfakcjonujące.
W końcu nadszedł czas na podsumowanie. Jak ogromny wpływ miał Mariusz Pudzianowski na MMA jako sport i całą branżę rozrywkową? Jego obecność dodała nowego wymiaru mieszanym sztukom walki, łącząc w sobie nie tylko sportowe emocje, ale także medialny powiew nowoczesności i gwiazdorskiej poświaty. Dzięki niemu MMA w Polsce weszło na nowe tory, a Pudzianowski stał się symbolem odwagi do podejmowania wyzwań i dążenia do doskonałości. Tym samym przyczynił się do ewolucji sportów walki, pokazując, jak ważna jest otwartość na zmiany i odwaga w realizacji marzeń. Drodzy słuchacze, dziękuję, że byliście z nami podczas tego fascynującego spotkania z historią Mariusza Pudzianowskiego w MMA. Zapraszam Was serdecznie na kolejne odcinki naszego podcastu, w których będziemy kontynuować naszą podróż przez świat sportów walki i innych fascynujących tematów. Jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie subskrybować, zostawić komentarz i ocenić nasz podcast. Dziękujemy za wsparcie i czekamy na Wasze opinie oraz propozycje tematów, które chcielibyście usłyszeć w przyszłości. Do usłyszenia! Zasubskrybuj, żeby nie przegapić fajterskich newsów.